Witamy w programie Podróże po Wielkopolsce. Tym razem ruszamy na południe naszego regionu.
Jesteśmy w pięknej gminie Sieroszewice. To jest południowa część Wielkopolski w powiecie ostrowskim, a gmina Sieroszewice nie sąsiaduje tylko z sąsiadem z powiatu ostrowskiego, ale mamy sąsiadów z powiatu ostrzeszowskiego, kaliskiego, dlatego mamy różnorodność sąsiedzką. Duża część granicy zaborów to rzeka Prosna i my byliśmy tą częścią w zaborze pruskim, po drugiej stronie rzeki zabór rosyjski. Te różnice, które powstały podczas tych 123 lat zaboru, dają się jeszcze czasami gdzieś odczuć. To jest ciekawa sprawa, ponieważ ta granica stanowiła granicę państwa, granicę różnorodności kultur i też była miejscem przemytu, z którego ludzie żyli, aby przetrwać. I to było wpisane w te wiele, wiele lat niestety uciemiężenia. Znajdujemy się w miejscowości Ołobok, najstarszej miejscowości, która liczy ponad 800 lat. Ołobok to jedna z 18 miejscowości w gminie Sieroszewice. To miejscowość o wielkich tradycjach chrześcijańskich, ludowych. To, co przykuwa uwagę i to, co zostało z klasztoru pocysterskiego w Ołoboku i drewniany kościół na cmentarzu, to wręcz obowiązek, aby zobaczyć i zapoznać się z historią tych miejsc.
Są to pozostałości klasztoru sióstr cysterek, które przybyły do tego miejsca w 1213 roku na zaproszenie księcia Odońca z Kalisza. Chciał, żeby tutaj dalej było chrześcijaństwo, żeby się rozwijało, ale również chciał wprowadzać coś nowego.
Agrokulturę, przemianę tej ziemi. Ponieważ gdy siostry przybyły, to w większości tylko lasy i tylko hodowla bydła. Siostry przywoziły ze sobą nowe pomysły, nowe rośliny, nowe formy uprawy ziemi. Przynosiły nowe umiejętności. Były tutaj 651 lat. Założyły tutaj wspaniałą szkołę dla majętnych dziewcząt z całej Polski. Tutaj uczono nie tylko podstawowych umiejętności, ale uczono przede wszystkim, jak dbać o dom, jak dbać o siebie, jak się rozwijać. Ostatnia umiera w 1864 roku. Zaborcy podpisali z nimi umowę, dopóki nie umrze ostatnia, to tu jesteście. A jak umrze ostatnia, kończymy. Budynek kościoła jest 1/6 tych zabudowań, które kiedyś tutaj stały. Były wcześniej dwa drewniane, które się spaliły, więc powstał murowany. Ten wystrój, który jest w tej chwili w kościele, wystrój rokokowy, ma około 250 lat. Gdy wchodzimy do tej świątyni, na wprost mamy do góry na ścianie krzyż, na którym wisi figura Pana Jezusa ukrzyżowanego, która jest oficjalnie datowana na rok 1250. Pochodzi z Górnej Saksonii w Niemczech. Są jeszcze chyba dwie takie figury w Polsce. Najstarsza figura Matki Bożej z naszej ojczyzny to figura Matki Bożej romańska z Ołoboku, która jest w Muzeum Narodowym w Warszawie od 1932 roku. Droga krzyżowa nie znajduje się w kościele, bo jak Państwo mogą rzucić okiem, nie ma tutaj miejsca na nią. A są to ogromne obrazy, 1,20 m na 90 cm. Znajdują się one w dużym korytarzu, który był łącznikiem między klasztorem a kościołem, bo to były siostry klauzurowe, więc one nie kontaktowały się bezpośrednio z ludźmi. Tutaj znajduje się jeden z najstarszych kościołów drewnianych Wielkopolski, kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Piśmienne początki tego miejsca to rok 1521. Fundowały ten kościół siostry cysterki. Zaistniała potrzeba zbudowania tego kościoła, by był kościołem z czasem parafialnym.
W centrum ołtarza mamy chrzest Pana Jezusa dokonany przez Jana Chrzciciela, datowany na rok 1600. Z lewej strony Michał Archanioł, tutaj też kolejny święty. Ciekawy jest ten obraz Ostatniej Wieczerzy, który mamy tutaj na dole, bo z postaci, które są na Ostatniej Wieczerzy, tylko dwie osoby patrzą nam w twarz. Jest to osoba Pana Jezusa i osoba Judasza. Gdy zamkniemy ołtarz główny, ukazuje nam się 8 scen z męki Pana Jezusa.
Ołtarz główny jest późnorenesansowy, ma typ szafiasty z dwoma skrzydłami bocznymi. Jest to poliptyk o strukturze architektonicznej. Gdzieś około roku 1639 dodano obrazy z cyklem pasyjnym w czterech dwukwaterowych skrzydłach dołączonych do tryptyku oraz obraz Ostatnia Wieczerza w predelli i uszaki z herbami Oksza i Korab.
Paweł Bryliński to ludowy rzeźbiarz, który żył w XIX wieku. Przywędrował ze swoją rodziną z Wieruszowa do Masanowa. To wędrowny rzeźbiarz, którego dzieła można spotkać w całej okolicy, nie tylko w gminie Sieroszewice, ale w naszych sąsiednich miejscowościach i gminach. Zasłynął przede wszystkim z krzyży, które w naszej gminie znajdują się w miejscowości Kania, w Grabowie i w wielu innych miejscach. Słynie właśnie z tego typu krzyży, gdzie jest wiele figur przedstawiających przede wszystkim świętych, ale też do góry na krzyżu jest pelikan, który własną krwią karmi swoje młode. To jest taki symbol odkupienia. Z krzyżem związana jest taka ciekawostka, że Paweł Bryliński rzeźbił go w żywym drzewie, które rosło w lesie przez 3 lata i dopiero po ukończeniu to drzewo zostało wykopane z korzeniami i usytuowane w najwyższym punkcie miejscowości. Krzyż miał podzielić losy wielu dzieł Pawła Brylińskiego w czasie II wojny światowej, czyli miał być ścięty, zniszczony. Potomek fundatora, pan Michał Skrobański, zwrócił się z pismem do samego Führera z prośbą o amnestię dla tego krzyża i dzięki temu ten krzyż ocalał i do dnia dzisiejszego jest w miejscowości Kania.
Na terenie gminy Sieroszewice mamy dwa rezerwaty. Przy jednej z tablic stoimy w tej chwili, to rezerwat Niwa i mamy jeszcze rezerwat Majówka. Majówka powstała w 1958 roku, Niwa w 1959 stosownymi zarządzeniami. Majówka ma około 8 hektarów i około 17 Niwa. Duży, bogaty zasób drzewostanu, kilkanaście gatunków, kilka chronionych gatunków roślin. Jesteśmy w miejscowości Wielowieś, w zacnym towarzystwie mieszkańców Wielowsi gminy Sieroszewice, obok oberży. Ten mural to odzwierciedlenie jednej z pocztówek, których jest wiele na temat naszej gminy. I stojąc tutaj, trzeba sobie uświadomić, że tworzymy historię i jesteśmy jej częścią, chcąc, nie chcąc. Kwestia, jak się w niej zapiszemy. Ten obraz to obraz tej miejscowości, co prawda przy innej ulicy, ale rzeczywiście ta oberża jeszcze stoi z prywatną własnością, a tak było kiedyś i chcieliśmy pokazać, wykorzystując tą przestrzeń, tą dużą ścianę, nie tylko mieszkańcom, ale wszystkim, którzy tu będą przejeżdżać, jak Wielowieś wyglądała kiedyś i jak przedstawiał się obraz gminy. A mówiąc o obrazie gminy, chcemy go przedstawić bliżej, publikując wydanie Gmina Sieroszewice na pocztówkach. A to dzięki pasjonatom.
Najstarsze, które namierzyłem, można powiedzieć, że do dzisiaj, czy do tego okresu, to 1900 rok. Jedna znajduje się w moich prywatnych zbiorach, dotyczy ona Wielowsi. Jest na niej ujęta pieczęć, faktycznie co możemy się wzorować faktycznie do tego roku. I druga jest ukazana miejscowość Strzyżew, która jest rysowana ręcznie, jest ujętej na niej dwór w Strzyżewie oraz budynki gospodarcze, które tam znajdowały się w tamtym okresie. I na tych pocztówkach jest wiele obiektów tutaj, które ukazują, co faktycznie już nie zobaczymy ich. I to jest jedyny moment, w którym faktycznie możemy jeszcze je pokazać w inny troszeczkę sposób, no bo faktycznie pocztówki w tych latach coraz mniej wydawane.
Zależy mi na tym, aby pokazać, jak w tej historii żyli ludzie, bo każdy kawałek terenu, miejscowość, ulica to także ludzie. Nie tylko instytucje, chociaż też na pocztówkach są szkoły. Myślę, że to będzie ciekawa publikacja, która da nam obraz naszej gminy na przestrzeni ponad 100 lat, ponieważ najstarsza pocztówka jest z 1900 roku.
W Raduchowie jest miejsce pamięci dwóch mieszkańców, którzy zostali rozstrzelani przez okupanta, przez Niemców, hitlerowców za współpracę z miejscową partyzantką. Tam też jest tablica i krzyż i krótka historia. W gminie Sieroszewice mieszkańcy angażowali się w tą działalność konspiracyjną, niepodległościową na każdym etapie tych zaborów. I mieszkańcy starali się upamiętniać te wydarzenia, gdzie ludzie poświęcali swoje zdrowie, życie po to, aby odzyskać niepodległość. I to jest ważne, że zależy nam na tym, aby upamiętniać właśnie tych, którzy poświęcali się, którzy swoje życie także poświęcali Polsce z myślą o Polsce, o gminie Sieroszewice, o Wielkopolsce, a nie tylko o sobie.
Na kolejny program z serii Podróże po Wielkopolsce zapraszamy już niebawem. Do zobaczenia.